Teraz przed nami drugi i ostatni bonus, który będzie, powiem szczerze, chyba najkrótszą rundą w całym epizodzie. A jest to labirynt na czas. A więc zobaczmy, co nas tutaj czeka. Cała runda to jeden niewielki, kolorowy prostokąt, w którym mamy zaledwie 20 sekund na jego ukończenie. Ale gdy wejdziecie sobie do tej skrytki, możecie sobie spokojnie uzupełnić czas i wyzbierać wszystkie punkty zawarte w planszy. No ale jeśli nie obchodzi was wasze zdrowie, a i nie obchodzi was najlepszy wynik, to bez problemu nawet 5 pekkowych sekund możecie ukończyć ten poziom. No jednak ja sobie wszystko tutaj wyzbieram, a jeśli już tu się zdecydowaliście zejść na dół, to musicie wziąć ten klucz, aby teraz stąd wyjść. Czy zdążę przed tą kolczastą głową? Chyba zdążę. Ale to nie koniec. Tu jest kolejna skrytka. Zgadza się, jeszcze więcej punktów i jeszcze więcej zegarów. No teraz to już sytuacja jest bardzo bezpieczna. Z 20 sekund pekkowych na starcie zrobiły się prawie 4 minuty. No i to już końcóweczka. Jak już tu zeszliście na dół, wzięliście klucz, to zamek się tu otworzył i możecie do góry mknąć do mety. Ale jak ktoś chce, może w zaledwie 5 pekkowych sekund ją ukończyć. No jednak nam się udało chyba wszystko wyzbierać. No i jesteśmy na mecie. Nawet się udało życia nie stracić przez te kolczaste głowy. Bardzo szybko poszło, musicie przyznać. No okej. Jak tak patrzę, to już mamy ponad 100 tysięcy punktów w całym epizodzie. No i jeszcze trochę do tego dojdzie. No więc o, ten fajny czas się zapisał. Gdy kończymy z wyższym czasem niż dostawaliśmy na start. No ale okej, to już za nami. Następna runda to poważna, rozbudowana, fabryczna runda. Tereny badawcze. A więc serdecznie zapraszam w następnym odcinku. Do usłyszenia.